Witam w kolejnym odcinku programu. Dzisiaj zrecenzuję kolejnego shitowego F P S-a ze znanej polskiej firmy City Interactive. Zapraszam do oglądania.
Don't come to me with your problems, I don't need them. Your conscience is a weight that I won't hold. You'd rather be the only one who breaks it. Is it 'cause you've been bought and so, so you?
Gra Code of Honor Francuska Legia Cudzoziemska to gra wyprodukowana, jak już mówiłem, przez City Interactive, które stworzyło też takie kaszanki jak Terrorist Takedown Tajne Operacje, The Royal Marine Commando i wiele innych. W grze wcielamy się w rolę żołnierza francuskiej Legii Cudzoziemskiej, który bierze udział w działaniach interwencyjnych wymagających walk na zróżnicowanych polach bitwy. Brzmi interesująco, ale tak w rzeczywistości nie jest. Teraz czas na oceny z portali internetowych. Gry online pięć i osiem dziesiątych na dziesięć, gry kropka p l sześć i trzy dziesiąte na dziesięć, wolahala kropka p l siedem na dziesięć, onet kropka p l osiem i sześćdziesiąt osiem setnych na dziesięć. Oto główne menu gry. Mam graj, wczytaj, opcje, autorzy i wyjście. Opcje podzielone są na grafikę, audio, sterowanie i gra. W grafice możemy zmienić rozdzielczość, ale tylko do tysiąc dwieście osiemdziesiąt na tysiąc osiemdziesiąt, zmienić tryb filtrowania, jakość tekstur, jasność i tym podobne. Ogólnie to menu jest dziwnie podobne do tego z Terrorist Takedown Tajne Operacje, ale nie tylko menu jest bliźniaczo podobne. Teraz opowiem o interfejsie. W prawym dolnym rogu mamy amunicję w magazynku i całej broni, zdrowie i pancerz oraz miernik szybkości naszego bohatera. Gdy mamy pusty, nie możemy biegać, tylko chodzić. Natomiast w lewym dolnym rogu mamy minimapkę, a koło niej liczba metrów do celu. A w prawym górnym rogu pojawiają się informacje typu podniesiona amunicja i zapisanie gry. Tak samo jak główny menu i silnik jest cudzysłów zapożyczony z tajnych operacji. Teraz o wizualnej strony tej gry. Grafika jest nawet przyzwoita, choć niektóre tekstury i bronie są wprost wyjęte już z wspomnianej gry Terrorist Takedown Tajne Operacje. Tekstury są brzydkie, tak samo inne elementy otoczenia takie jak drzewa oraz modele naszych przeciwników, których jest tylko dwa w całej grze. Efekty takie jak wybuchu są nawet ładne, tak samo niebo i inne zjawiska pogodowe. Ogólnie nie ma na co narzekać odnośnie grafiki, choć mogła być zdecydowanie lepsza. Grę przejdzie się w około godziny. Gra naprawdę jest krótka. Właściwie najdłuższymi misjami są poziom piąty i szósty, w których mamy odeprzeć atak wrogom. Pozostałe misje to pójście z punktu A do B i wysadzanie różnych rzeczy. Nudziłem się jak mops. Ta gra to naprawdę nic ciekawego. Jedna z najkrótszych strzelanek w historii. Nawet ta gra jest krótsza niż Władcy Much Wrzód na dupie.
Jak już wspomniałem wcześniej o rodzajach naszych przeciwników, czas o nich opowiedzieć. Oczywiście, inteligencja naszych wrogów jest na poziomie śledzia atlantyckiego i nawet na najtrudniejszym poziomie trudności giniemy naprawdę bardzo rzadko. Nic dziwnego, bo nasi wrogowie to kompletni tępaki, biegną bez sensu i chcą w nas strzelić, ale niestety im się to nie udaje. Czasem nawet gdy stoimy obok wroga i tak nie zabije nas, ale to żadna nowość, prawie każda kaszanka, F P S musi mieć coś takiego. Teraz opowiem o ragdolach, które są najbardziej dziwaczną stroną całej gry. Nie jest to wcale realistyczne, wręcz odwrotnie. Nasi wrogowie po dostaniu kulki chyba wcześniej brali prochy, bo tańczą, kręcą się i robią inne zwariowane rzeczy. Czy kiedyś znajdę grę, w której jest normalne ragdoll, a nie takie dziwaczne gówno? Dość gadania o tym ragdolach. Zobaczycie kilka przykładów nierealistycznego cudzysłów upadania. Teraz opowiem o naszych dubeltówkach, czyli o uzbrojeniu. Pierwszą naszą bronią w naszym arsenale jest tępy nóż, którym można podrapać się po tyłku, niż zabić kogokolwiek. Potem mamy pistolet, który jest troszeczkę lepszy, ale żeby zabić gościa trzeba zużyć aż sześć naboi. Kolejną rzeczą jest strzelba z P A S dwanaście, która jest do dupy, ponieważ nie dość, że strzela dziwnie, to jeszcze trzeba zużyć aż osiem magazynków, żeby kogoś zabić, bez komentarza. Potem mamy cztery rodzaje pistoletów maszynowych. Pierwszy to karabin maszynowy, podobny do tego z Counter Strike, drugi do A K czterdzieści siedem, trzeci to też Kałasznikow, tyle że z granatem, co jest według mnie bezsensowne. Dopiero czwarty granat dostajemy na końcu gry, ale jest za to najbardziej skuteczny w całej grze. Potem jest snajperka, granatnik, dwie rakietnice i granat, który wybucha. Niestety jest tylko jeden rodzaj. Jest to zaleta, bo mamy nawet całkiem spory wybór broni. Teraz opowiem o odgłosach w tym cudzysłów dziele. Odgłosy naszych broni są przeciętne, niby nawet pasują, ale są troszeczkę podobne do tych z tajnych operacji, a niektóre są nawet zerżnięte, na przykład dźwięki noża i pistoletu. Dźwięki wybuchów są średniej jakości i też są zerżnięte z tajnych operacji, jedynie chyba zmieniono odgłosy umierania naszych przeciwników, ale najwyraźniej na gorsze, ponieważ nie dość, że są wkurzające, to jeszcze mało to przypomina krzyk, a muzyka jest całkiem fajna, ale niestety jest ona tylko w menu głównym. Dobra, teraz czas to wszystko zebrać do kupy, czyli podsumowanie. Reasumując, gra Code of Honor Francuska Legia Cudzoziemska jest to tak naprawdę słaba gra, która dużo rzeczy wzięła z Terrorist Takedown tajnych operacji. Grafika w tej grze jest przeciętna i niektóre elementy tekstu są cudzysłów zapożyczone z wspomnianej wcześniej gry Terrorist Takedown tajne operacje. Żałosna jest inteligencja naszych wrogów, nie mają mózgu. Strzelają byle gdzie i jedynie parę razy giniemy w całej grze. Tak samo chora są ragdolle, które nie mają żadnego stopnia realizmu.
Gra jest bardzo prosta i tylko idiota nie przeszedłby jednej z misji. Ogółem gra wystarczy jedynie na jedną godzinę. Audio też jest przeciętne, bo niektóre odgłosy broni są wzięte z Terrorist Takedown. Grywalności też jest tutaj mało. Przechodzenie tej gry nie było fajne, to była droga przez mękę. Dobra, a teraz czas na oceny. Grafika trzy. Audio dwa. Grywalność jeden. Ocena końcowa jeden i pół. A w następnym odcinku niespodzianka, specjalny odcinek z okazji Sylwestra.
Małemu Jezusowi Chrystusowi, dziś nam narodzonemu.